W obliczu epidemii interesanci chcący załatwić sprawy urzędowe osobiście mieli nie lada wyzwanie. Tymczasem Urząd Miasta w Olsztynie postanowił zmienić kilka zasad w obsłudze petentów. Już teraz w kilku sprawach urzędnicy pomagają mieszkańcom bezpośrednio.
Można między innymi przyjść do Wydziału Podatków, także tutaj na ulicy Wyzwolenia. Każdy, kto ma jakieś wątpliwości odnośnie swojego podatku, chciałby coś uściślić, doprecyzować, chciałby sprawdzić, jak to wygląda, jaki jest wymiar jego podatku, może przyjść na ulicę Wyzwolenia i faktycznie taką sprawę załatwić. Ponadto odbiór dowodów osobistych został wydłużony, wydłużone godziny. Już nie tylko 2 godziny dziennie, ale pracujemy faktycznie od 7:45 do 15:30, można przyjść i dowód osobisty odebrać.
Proszę jednak pamiętać, że można to zrobić po ówczesnym umówieniu telefonicznym. Dodatkowo otwarte jest biuro obsługi klienta, które daje kolejne możliwości.
Wszystkie te osoby, które chciałyby załatwić jakiekolwiek zmiany związane z prowadzeniem swojej działalności gospodarczej, zawiesić ją, bądź też aktywować działalność gospodarczą, albo zmienić coś w swoim PKD, to oczywiście można to zrobić. Można także załatwić wszystkie sprawy meldunkowe.
Oczywiście w dalszym ciągu większość tych spraw można załatwić elektronicznie za pomocą ePUAP-u, e-deklaracji lub przez elektroniczne płatności Olsztyna, do czego zachęcamy, gdyż sytuacja epidemiczna w kraju się nie zmieniła. Osoby, które dotychczas nie korzystały na przykład z ePUAP-u, mają wątpliwości, czy będą mogły się uwierzytelnić.
Można to zrobić przez swój bank. Wystarczy zalogować się za pomocą bankowości elektronicznej, w banku się uwierzytelnić i dzięki temu można różne sprawy zdalnie załatwiać.
Warto zaznaczyć, że liczba spraw załatwianych drogą elektroniczną w urzędzie znacznie wzrosła. Niewątpliwie jest to konsekwencją panującej pandemii koronawirusa.
W ubiegłym roku, w marcu, mieliśmy ponad 800 spraw załatwianych za pośrednictwem ePUAP-u, natomiast w marcu tego roku to już było ponad 1800, także widzimy, że to zainteresowanie jest coraz większe, no i wiele osób przerzuca się właśnie na takie załatwienie, na taki sposób załatwiania spraw.
Mimo że w celu załatwienia wcześniej wspomnianych spraw można przyjść do urzędu, to w dalszym ciągu zachęcamy do elektronicznych możliwości, które są dostępne i naprawdę łatwe w użyciu.